Panie Michale, toć twoja chorągiew niedaleko.
A cóż stąd?
Gdyby się tak wymknąć.
A któż się stąd wymknie?
A ten oficjer, co nad konwojem ma komendę.
To Roch Kowalski, z Korabiów Kowalskich. Tak samo mógłbyś waszmość do jego konia gadać, bo sam nie wiem, który głupszy.
I zrobili go oficjerem?
Bo się księciu z pięści podobał. Podkowy w ręku łamie. A jak rozkaz dostanie, to go wykona, choćby się ziemia zapaść miała.
Ogromnie mi się ten oficjer podoba.
A?
Zawsze lubię wiedzieć, z kim mam sprawę. Hej, mości panie oficjerze! Hej, mości Kowalski, a przybliż no się wać pan.
Czego?
Nie masz no gorzałki?
Mam!
Dawaj.
Jak to dawaj?
Bo widzisz, mości Kowalski, jakby było nie wolno, to byś miał rozkaz nie dawać. A że nie masz rozkazu, to dawaj.
No już. A cóż to mi za mus?
Mus nie mus, ale ci wolno. A godzi się krewnego wspomóc i to starszego, który gdyby się był z właściną matką ożenił, jak nic, mógłby być twoim ojcem.
Jakiś mi tam wać pan krewniak. <laughs>
Poprzez babkę, która jest Kowalska z domu, a w herbie ma chora.
Dla Boga! To waść naprawdę mój krewniak.
Mów mi wuju!